W gęstym zaduchu współczesności kręcą się mroczne interesy. Na euro się przelicza korzyści, a pamięć leczy się ze stresu. Nad polskim winem zaszło słońce, snuje się wieczór niespokojny, a matka Ostrobramska wita swe dzieci wracające z wojny. A matka Ostrobramska wita swe dzieci wracające z wojny. Odwrót ostrej bramy do katowni Gdańska, tak się zakończyła przygoda ułańska. Zagrała powód garżą w przestworzach konie, odpoczną żołnierze na niebiańskich błoniach. Wieczna chwała zmarłym, hańba ich mordercom. Tętno Polski bije w przestrzelonych sercach, tętno Polski bije w przestrzelonych sercach. Niełatwo jest rzucać swój los na skos, powiedzmy to wprost. Niełatwo jest rzucać swój los na skos, powiedzmy to wprost. Ustań od nowa, żołnierze niezłomni, być może już o was nasz kraj nie zapomni. Najwyższe honory należą się wam, wam na polskim chorym, wam ofiarom wam. Obrońcy ojczyzny przed armią niemiecką i przed komunizmem, tą gwiazdą sowiecką. Niełatwo jest rzucać swój los na skos, powiedzmy to wprost. Niełatwo jest rzucać swój los na skos, powiedzmy to wprost.
Pośród swych rodaków, u ojczyzny bram, panie prezydencie, do apelu stań. Cześć waszej pamięci, szanu mężowie, cześć wam politycy, generałowie. Pamięć o was ślubujemy aż po życia kres. Wasze poświęcenie wzorem dla nas jest. Pośród swych rodaków u ojczyzny bram, Polska delegacjo do apelu stań. Pośród swych rodaków u ojczyzny bram, Polska delegacjo do apelu stań.
Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych na 71. miesięcznicy zamachu smoleńskiego. Witam wszystkich, którzy tutaj uczestniczą we wszystkich marszach, jak również osoby, które są może przypadkowo, może dzisiaj zupełnie znalazły się, nie sądząc, że z taką uroczystością będą miały do czynienia. Proszę Państwa, to jest 71. miesięcznica. Wydarzenie niesamowite. Uchwała Parlamentu Rzeczypospolitej określiła je jako największa tragedia w Polsce po zakończeniu II wojny światowej. Jednocześnie dzisiaj, czytając Gazetę Polską, dowiadujemy się, że rząd polski pod kierownictwem niejakiego Donalda Tuska po tragedii odbył posiedzenie, które trwało około 20 minut. To świadczy o tym, jacy ludzie rządzili Polską przez minione 8 lat. Ale ten czas się skończył. I my myślę, że w tej chwili dążymy do tego, ażeby Polska, państwo polskie funkcjonowało w prawdzie, sprawiedliwości, w normalności.
Witam wszystkie delegacje i proszę o złożenie wiązanek. W imieniu Akademickiego Klubu Obywatelskiego, imieniem prezydenta Lecha Kaczyńskiego wiązankę złożą pan profesor Jan Tadeusz Duda i pan Andrzej Ossowski. Bardzo proszę. W imieniu Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność wiązankę złoży pani Bożena Musiał. I w imieniu Krakowskiego Klubu Gazety Polskiej, a także pozostałych klubów krakowskich wiązankę złożą pani Alina Malinę z Nowego Sącza i pan Zenon Donarzewski. Oczywiście witam bratnie kluby Gazety Polskiej z Wieliczki i Kraków Nowa Huta.
1 marca wspominaliśmy żołnierzy wyklętych, niezłomnych. Kościół, my, kapłani, mają jakieś szczególne prawo do mówienia o patriotyzmie, bo kiedy były zabory, 123 lata nie było Polski, a był naród, byli kapłani. Wielu kapłanów zginęło za wiarę i ojczyznę. Wspomnijmy tutaj chociażby generała Stanisława Brzóskę z okresu Powstania Styczniowego, a zakończmy ten szereg kapłanów na błogosławionym kapłanie Jerzym Popiełuszko. Żołnierze wyklęci to nasi niezłomni. Była wśród nich niezwykle dumna dziewczyna, Inka, która nie chciała kierować prośby o ułaskawienie. Był wśród nich jeden z najodważniejszych ludzi II wojny światowej, rotmistrz Pilecki.
który przed śmiercią prosił żonę, aby jego dzieciom codziennie czytała o naśladowaniu Chrystusa. Wszystkich ich dzisiaj wspominamy, wszystkich ich polecamy Bożemu miłosierdziu. Pomódlmy się za żołnierzy wyklętych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Pomódlmy się za pana prezydenta, panią premier, rządzących Polską. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz, zawsze, na wieki wieków. Amen. Polećmy Bożemu miłosierdziu naszych rodaków, którzy zginęli w katastrofie smoleńskiej. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Za miesiąc mija szósta rocznica smoleńskiej tragedii. Pierwsza obchodzona w kraju, który nie boi się być wolny. Nasza walka o wolność i sześcioletnie starania o wyjaśnienie przyczyn śmierci elity narodu zostały połączone we wspólnym wysiłku. Ta bitwa nie jest jeszcze ostatecznie wygrana. Zarówno wrogowie Polski za granicą, jak i skorumpowane elity poprzedniej władzy chcą zdestabilizować nasze państwo. Musimy stanąć w obronie odzyskanej wolności. Musimy walczyć, by nie przeszkodzono w zmianach, które mogą doprowadzić do pełnego wyjaśnienia tragedii w Smoleńsku. Niech nasza obecność 10 kwietnia będzie wyrazem solidarności z tymi, którzy zginęli, ale także z tymi, którzy dzisiaj szukają prawdy. Szczególny apel kierujemy do klubów Gazety Polskiej i wszelkich organizacji patriotycznych. Zmobilizujcie ludzi, pomóżcie im przybyć na tę ważną dla nas wszystkich uroczystość. Pokażmy, że Polska to ci, którzy pamiętają i chcą prawdy, a nie miłośnicy amnezji i stworzonych przez komunistyczne służby autorytetów. Będzie to dla nas wszystkich wielki narodowy egzamin. Kluby Gazety Polskiej.
Na koniec, ponieważ aura nie sprzyja zbyt długiemu tutaj pobytowi, kilka takich komunikatów. W piątek przeszkodziliśmy prowokacji, bo tak można nazwać próbę zorganizowania konferencji klubów obywatelskich Platformy Obywatelskiej, która miała się odbyć w Muzeum Armii Krajowej. Proszę Państwa, ta koalicja, Platforma Obywatelska i Polskie Stronnictwo Ludowe przez 8 lat nie zrobiły nic, aby uczcić, upamiętnić żołnierzy niezłomnych. Natomiast dla celów propagandowych usiłowali to swoje zgromadzenie zrobić tam, gdzie czcimy pamięć naszych żołnierzy Armii Krajowej. Tak jakby w Krakowie nie było innych sal konferencyjnych. Próbują zawłaszczyć sobie to, co im się nie należy. My, naród, idą w pochodach Komitetu Obrony Stołków, funkcji, przywilejów i bezkarnego złodziejstwa. Usiłują nosić flagi Solidarności. Podszywają się pod patriotyzm, z którego szydzili.
I właśnie w piątek z inicjatywy Porozumienia Organizacji Kombatanckich i Niepodległościowych została zorganizowana w Muzeum Armii Krajowej pikieta przy współudziale naszego klubu. Kombatanci skierowali pismo do prezydenta miasta Krakowa, do marszałka województwa i do pani dyrektor muzeum i po krótkich pertraktacjach muzeum wycofało się z udostępnienia sali na taką konferencję. Jeszcze raz powtarzam, w demokratycznym państwie każda organizacja ma prawo organizować konferencje, spotkania, ale też powinna mieć przyzwoitość. A tutaj jej zabrakło. Proszę Państwa, z kolei wczoraj pod konsulatem rosyjskim zorganizowana była pikieta w obronie Nadii Sawczenko, ukraińskiego pilota, która przetrzymywana jest w więzieniu rosyjskim, sądzona przez sąd rosyjski i grozi jej kara 23 lat łagrów. Bo to jest kraj, gdzie jeszcze są łagry, proszę Państwa, jak za Stalina. Jaka jest sprawiedliwość rosyjska, to my doskonale wiemy. Nie sięgając bardzo daleko w głąb historii, to wystarczy kłamstwo katyńskie. Wystarczy proces 16 przywódców polskich porwanych podstępnie w marcu 1945 roku i sądzonych w Moskwie. Skazanych na wyroki, niektórych zamordowano. Generała Okulickiego, Jasiukiewicza, Jankowskiego. Taka jest sprawiedliwość rosyjska. W sprawie smoleńskiej tak samo. Farsa, niedochodzenie i zatrzymywanie, zresztą za przyczyną tego byłego rządu polskiego, wraku skrzynek, rejestratorów i wielu innych dowodów w sprawie. 6 lat. Holendrzy załatwili to w ciągu roku. No ale jeżeli posiedzenie rządu w tej sprawie trwało tak krótko, to dlaczego mamy się dziwić? I ostatnie wspomnę wydarzenie, które jest bulwersujące. Mianowicie sprawa Trybunału Konstytucyjnego. Mamy tutaj, proszę Państwa, do czynienia z tworzeniem takiej sytuacji, która uniemożliwi demokratycznie, legalnie wybranym władzom wprowadzanie reform.
Dzieje się to głównie za przyczyną prezesa tego sądu, Andrzeja Rzeplińskiego, który uzurpuje sobie prawo większe aniżeli Sejm, prezydent Rzeczypospolitej. I dzieje się to na oczach świata. I dzieje się to w sytuacji, w której tak zwana opozycja nakręca tą sytuację konfliktową poza granicami kraju. Żyjemy w trudnych czasach. Wiosna się zbliża, a wraz z nią, proszę Państwa, istnieje nieprawdopodobieństwo, ale pewność, że w kierunku Europy ruszą kolejne dziesiątki tysięcy emigrantów. Tymczasem Unia Europejska zajmuje się praworządnością w Polsce. A gdzie była Unia Europejska, kiedy zginął nasz prezydent? Czy ktoś się z nich upomniał o uczciwe śledztwo? Zabronili nawet zorganizowania wystawy obrazującej tą tragedię w Brukseli. Zamiast zająć się konkretnymi problemami, trudnymi problemami, to zajmują się demokracją w państwie, które może być przykładem demokracji sięgającym w głąb historii. To my ich uczyliśmy demokracji. To nie u nas były noce długich noży, noce świętego Bartłomieja, wojny trzydziestoletnie i inne. Powinni trochę popiołu na głowę posypać i zająć się tym, co trzeba. Ale niestety, proszę Państwa, taką mamy opozycję i takie mamy elity, przynajmniej znacząca część tych elit. Jeżeli Państwo oglądali, a zapewne tak, rozdawanie nagród, tak zwanych orłów, środowisku filmowemu, to Państwo widzieli te elity na czele z tym młodym Stuhrem, który kpił z poległych pod Smoleńskiem, z wypadku prezydenta Dudy. A większość sali rechotała, proszę Państwa, takie mamy elity. Niestety to one są z nazwy elitą, bo przyzwoity człowiek nie kpiłby ze śmierci nikogo, nawet przeciwnika politycznego czy rywala, proszę Państwa. Bo śmierć to jest zbyt poważna sprawa, ażeby do tego tak podchodzić. Ale pozostawmy to im do opamiętania. Na każdego z nich przyjdzie czas.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.